Siema. W dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak dzięki turbotrapom można łatwo wyjść dosłownie każdego trapa. Przy okazji dajcie znać, czy według was ten turbotrap jest tańszą lub lepszą wersją bombardy. No i co, standardową dla was losowanie. Dzisiaj losuję wam sto tysięcy dolarów serwerowych. Wymagania są standardowe, czyli łapka w górę pod filmem, subskrypcja na kanale, komentarz z twoim nickiem z Minecraft, no i dołączenie na mojego Discorda, gdzie właśnie pojawiły się wyniki z ostatniego losowania na Elytrę. No i co, linka macie w opisie, ja już nie przedłużam i życzę miłego oglądania. Siema. Dobra, lecimy do kolejnego trapika. <clears throat> Dobra, i to jest już jakiś lepszy trap. Dobra, i cykam od razu jajko. Nie mam zamiaru nawet się z tym bawić. No oj, kolega jeszcze się wysypał. No, ziomek go zadripał. Dobra, ziomek, jeszcze czas na ciebie. O Boże, Stevie bez item. Ojoj. Ej, ale nie, nie, kurwa, mu chciałem dać łeba, nie sobie. Cześć. No i papa. Dobra, ale trap był mocny, ale jajka nas uratowało. Jest? Jestem z ziomkiem w kratce. Git. Dobra, go se zabiję w sumie. Aha. Dobra, to kolejna osoba. Dobra, nie no. Czemu kurwa wszystkie aktualnie te peki to jest takie ścierwo? Dobra, hitłem go. Pol? Nie ma pol. Ziomek, nie, nie, nie płyniesz do góry. Nie ma nawet takiej mowy. Nie? O cię chuj, ale co na odpale, czy średnio? Czy normalnie cię zabili? Tym. Kurwa, o co chodzi? Bo ja, ja nie wtajemniczony. Kurwa, i trapa to oni mieli pojebanego. Chłopaki, trapa to wy mieliście w chuj dobrego. Ja to kurwa łupnął na stówę. No bo jajko użyłem. Ale stary, ja nic nie mogłem dosłownie zrobić. Dobra, to kolejna osoba. To jest jakiś trapik, ale też nie najmocniejszy. No, już wyszedłem. Dobra, mam ziomka hitniętego. Dobra. Dobra, nie mogę nic postawić.
Dobra, <laughs> ja nie wiem, dobra, z takim wylewem, że to jest hit. Dobra. Kolejna osoba zaakceptowała, zobaczymy, co teraz będzie. O, kolejny jakiś lepszy trap przynajmniej się trafił. Dobra, dobra, tu sobie też rzucamy jajko, tylko to trzeba mądrze cykać, bo to nie zawsze działa. Te jajka czasami są takie, że one czasami fajnie cykną, a czasami trzeba je jakoś inaczej rzucać. Nie wiem, od czego to jest totalnie zależne. Ej, ziomek, ja wyszedłem stąd, tak? Patrzę, ja sobie cykam tam, mnie tu już nie ma. Aha. To mamy tego ziomka z góry. Dobra, jeden polizał, jeszcze idziemy tego drugiego dogonić. Dobra, to jest zaakceptowana kolejna osoba. Dobra, i tu mamy o wiele lepszego trapa, ale mi się wydaje dobra. Też nie musimy tego na szczęście wykorzystywać. Pomimo tego, że to jest naprawdę już był dos- dosyć mocny trap. Dobra, kolega tu jest... Spadł już w dół, ale na szczęście nie smykali mnie od razu, bo wtedy mogłyby być o wiele większe problemy. Kolega dał mi weaka, no stary, tak, takiego czegoś nie lubię. O, ma miecz. Dobra, kolega nie wie, jak się cyka perły. Dosłownie, kolega nie wie, o co chodzi. Dead. Co? I ja mam jeszcze trzydzieści dwa procent. No dziękuję, do widzenia. Co wy się już nie potrafię? Dobra, to po kolejna osoba. Co jest? Ty. Tu ziomek chyba powinien być trap, ale... Skończyłeś budować, czy co? Czekaj, to boczniaki. No mi gardę pokazuje, ale ziomek, no. Będą boczne, jak to jest raczej fajne. Albo i nie? Ten ziomek chyba mnie z klikiem tepnął. Magik, magik, magik. Ty kobym skilla zrobił, ej! Kurwa, wyszedłeś. Dobra. Granie z samego rana, jak ledwo co wstałem, to nie był dobry pomysł.
Kurwa, hitów nie trafiam <laughs> momentami. To tak widać. Dobra, jebał mu coś, dobra, padł. Kolejna osoba. Jo, w końcu jakiś trap normalny. Ty ziomek, ale banik to jest? Dobra. Ty ziomek, dzięki za baner jeszcze. Ziomek to w ogóle dalej sobie tam dripa. Dobra, jeden dead. Dobra, i drugi jeszcze mi do krateczki wszedł. No i drugi też dead. Grać. Dobra, to kolejna osoba. Dobra, tu już mocny trap, to rzucamy sobie jajeczko. Ej, chłopaki, gdzie wasz trap? No mówię, to jest zajebiste do wychodzenia z trapów.
Kurwa, zamiast sobie to będzie jak bomba poszło.
I pa, on jest zbugowany tak w ścianie, że on nic nie może zrobić. A, bo on shielda trzyma. Dobra, ja się dziwię, że go hitać nie mogę. Zamuruj to. Good boy. No i to jest. A trap był mocny i bez tej, bez tego jajka bym miał w chuj problem z tego wyjść, bo musiałbym albo perły, albo bombę jebać. Jeszcze jest. Dobra, lecimy kolejnego trapa. Dobra, hitnięty przynajmniej. <laughs> Dobra. Nawet mu nie, nawet mu nie kręcę pula. Co? Kodeks systemu, znoszę to... Do, o kurwa, nagle mnie trzy osoby naraz tepnęły. W końcu jakiś mocniejszy trap. E, ej, chłopaki, bo wy chyba chcieliście zrobić tak trochę... Ale to przynajmniej mi się tak... Dobra, czy ty naprawdę upierdoliłeś swojego ziomka? Good boy. Stary, bar dobrze ci idzie, dobrze ci idzie. Ale ty sobie tam dripasz. Ulala. Ci ziomek bardzo dobrze idzie. Nie wiem, siekiera, nie chcę. No, i ziomek sobie uciekł. A nie, tam jest. Dobra, i trzeci dead. Ale czy... Dobra, tak mam ten Polaris, zobaczymy. Kurwa, dajcie jakiegoś nedę w cave'ach najlepiej, żeby było coś. Dobra, nie narzekam. W końcu, kurwa, coś ciekawego.
No kurwa, naprawdę chcę mu blok nad mordą dać. O, ma kill. No kurwa, dobra. Ghost tam chuj, jeszcze kurwa Enderman mi się respi w dupie. Dobra, nie chce mi się. Kurwa! Pierdolę tego ziomka, kurwa, pewnie. Dostaję kurwa same ghosty, nie mogę się zbugować w ścianie i kurwa jeszcze się spierdalam się do klatki z Endermitem. Dobra, lecimy do kolejnego trapa. Dobra, nie. Jestem kurwa ułomny. A on jest jeszcze bardziej. Nie, kurwa, wycykało go gdzieś, no zajebiście. Dobra, na dół na szczęście. Na szczęście, że... Very good, very nice. Dopiero zaraz się podkuję. Ziomek, nie zdążysz. Co? A nie. O kur... co? Jakim chujem on wycykał z tego? Mu, mi, nie mu. Good boy. Dobra, tepamy dalej. Co z tego, że mocny trap, jak ziomek mnie nawet nie sknokał do niego. Ale stary, ale stary kopiesz. Nie, już nie pokopiesz. O, tridencik nawet miał. Good boy.
Dobra, to po kolejna osoba.
A ja lecę tepać się dalej. Ale chuj.
Bułka z masłem, kurwa. Brzmi mi na mulciaka, będzie ciekawe.
Ty ziomek, kurwa, spokojnie, nie napierdalaj tak.
Dlaczego?
Chyba git. A soki! Ty ziom, ziomek z klanu S A. No wkurwia mnie ten... Kurwa robię.